Witam! W dzisiejszym odcinku gramy w Geometry Dash. Tylko tutaj teraz muszę wziąć, wyłączyć całkiem dźwięk. O, tu mamy. Dobrze. Możemy zacząć grać. Tutaj jak się złapie o tego jakiegoś ludzika, się dostaje kolor kremowy. Ale to jak ktoś chce. Dobra, i zaczynamy na poziomie pierwszym. Teraz gramy w Geometry Dash Meltdown. Gramy. <clears throat> Zaczynamy. Ten poziom jest całkiem trudny, ale nie dla mnie. Znaczy nie no, teraz to przesadziłem. Nie potrafię grać o tak oto w takie gry, ale próbuję troszkę.
To właśnie na trójkąt.
Kurde no. Staramy się dobić jak najdalej. Jeżeli to jest możliwe w ogóle. Ale... O Jezu, dobra. Teraz zmienimy na poziom drugi. I jedziemy z tym koksem teraz. O nie, to ten trudny bardzo poziom. Trzeba umieć grać w takie gry,
Ale którą ty masz wersję?
żeby grać.
Powiesz, bo ja wziąłem to ups.
Ciężko jest. Kurde, nie no. Zmienimy ten. Nie kolor, przepraszam. Poziom. I w dzisiejszym odcinku zagramy jeszcze w Geometry Dash Lite. To jest pierwsza wersja. Ale nie wiem dlaczego, a zacząłem od drugiej. W pierwszej tak samo, jak się tam złapie tego ludzika, to się dostaje ten kremowy kolor. Ale o tamtej wersji będziemy gadać, jak będziemy grać w tamto. Teraz grałem w to i nie gadam, spróbuję się skupić. Dobra, nie skupię się. Wejdziemy sobie teraz na tamtą wersję. Jest. No. I wchodzimy na wersję Geometry Dash Lite. Zaraz się nam włączy to. O. O, proszę bardzo. Mamy.
Nie.
Tutaj trzeba wyłączyć dźwięk. Nie, dobra tam. O, coś mi się zlagowało. Co jest? O!
Co to jest?
Niebieski kolor mam. Tutaj trzeba wyłączyć dźwięk. Już nie ma tako. I zaczynamy. Pierwszy poziom jest bardzo łatwy. Tak więc... Przejść już go przeszłem, ale wziąłem od nowa ze względu na was. Teraz jedziemy z koksem. Jeżeli nam nie będzie lagować, pójdzie bardzo dobrze. Kurde, zawsze praktycznie na to wpadam. Ale zaraz nie wpadnę. No co jest, Bożeż Maria. No ej no. O. Gramy dalej. Już nie.
Ta-da! Uhu!
Gramy. No Boże, jakie lagi mam. Nie no. Na ten odcinek to już koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku. A, i w następnym odcinku będą Minecraft, Worldcraft, tak zwany.
Z kumplem.
A więc do zobaczenia następnego odcinka. Albo dobra.
Albo.
Albo zagramy jeszcze, no. Przepraszam za tamto. Ale zagramy na poziomie drugim. Drugi też nie jest wcale taki trudny. A tak jak mówiłem, w następnym odcinku będzie Minecraft World. Znaczy Worldcraft, przepraszam. Tam będziemy... W ogóle przygody będą fajne. Ale to już w następnym odcinku. Wszystkiego się dowiecie.
I se go zresetował też.
Kurwa. Przepraszam. Nie no, dobra. Do zobaczenia w następnego odcinku. A więc... I nie zapomnij o łapce w górze oraz subskrypcji. I komentarza. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
I pomóż też. To. Nadal gram.